Dzisiaj naszym gościem jest Katia Kurakowa, dziesięciokrotna mistrzyni Polski i olimpijka z Chin w łyżwiarstwie figurowym. Witam serdecznie.
Dzień dobry. I dzisiaj mamy zaplanowane trzy konkurencje z Wojtkiem i pierwsza to będzie nauka z piruetów, drugie to będzie spróbujemy trójkę skakaną i trzecie pojedziemy programy.
Zaczniemy sobie od nauki piruetu. Ja kompletnie nie wiem, jak to zrobić.
Jest najgorzej. Ja myślałam, że będzie gorzej, szczerze mówiąc. <laughs> Więc jak stoimy, pchamy z prawej na lewą, ale nie padamy, tylko próbujemy jakby jak zaczynamy w tą stronę, to pchamy do momentu, jak odwrócimy się aż na tą bandę i wstajemy. Więc jak tu stoję, pcham i kręcę. O, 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 o. I teraz nie przechodzimy tak bardzo na ząbki, to ta idzie bardziej do przodu, a ta bardziej do tyłu.
Okej. Po tej pięknej nauce, co miałem się nauczyć, to się nauczyłem. Już tak nie, nie oszukujmy się, nic więcej nie będę potrafił. Zrobimy sobie pierwszą konkurencję, która polega na tym, kto zrobi więcej obrotów tak z rzędu, ok?
Tak.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. <laughs> Tutaj już się pogubiłem, proszę Państwa. Ja pierniczę. Ja nie wiem, to było trzydzieści, czterdzieści, coś takiego. To teraz moja kolej. Twoja nauka nie poszła w las, uwaga.
Tak. Let's go.
Lewa. Ile naliczyliście tego?
Spokojnie, było tak źle. Pomóc?
No i dobra, pierwsza konkurencja na, na konto Kati. jeden do zera, przejdźmy dalej.
Z prędkości jest zawsze łatwiej. Odkręcamy się do tyłu. I stąd. Pamiętaj, że tą nóżkę musisz troszeczkę ugiąć, żeby móc wylądować. Jak nie lądujesz tutaj, a idziesz od razu do przodu spoko, to po prostu z przodu wyskocz dalej, dobra? I spróbuj zrobić jak najwięcej.
Razem z Katią będziemy robić jak najwięcej trójek skakanych pod rząd.
Tak, a ja pójdę na aksla.
Na aksla. Czyli trochę coś trudniejszego?
Tak, żeby było trochę ciężej. Tak.
Dobra. No to ja też muszę to sobie zapamiętać, więc znowu poproszę cię, Katia, żebyś tu była pierwsza.
Dobra.
Bo ja będę obserwował w ogóle, na czym to polega i spróbuję potem powtarzać. Morda mi zamarza ogólnie, nie mogę nic już mówić. Jeden.
Spoko. Tak.
Coś się zakręciło w głowie, czy nie?
Troszeczkę się zmęczyłam, ale w sumie czułam, że mogę kontynuować.
Aha, ale ogólnie, że musimy mieć mocny błędnik od tych treningów, prawda?
Najgorsze, jak robimy piruet i później musimy najechać na skok. To jest ciężko.
Aha, dobra, czyli co, teraz ja próbuję też ileś z rzędu tych swoich y, trójek skakanych.
W trójk skakanach.
Jak mi tak będzie średnio wychodziło, to i tak będę próbował dalej, dobra? Będę kontynuował.
Dokładnie, do końca.
Wszystko tak jak Katia mówiła. Najpierw przyplatanka.
Okej, okej. Okej. Nie, no było dobrze, może było więcej robić. Jeszcze raz.
Sobie nogę połamię.
A jeszcze raz.
Nie dam rady, sobie nogę połamię, naprawdę.
Nie, ale serio to było dobrze. To było wysoko i masz wielki zapas.
Tak? Aha.
Myślę, że przez to, że jesteś silny, spokojnie skręcisz aksela.
Dwie konkurencje za nami. Dożyłem na szczęście do trzeciej konkurencji bez kontuzji. I teraz zrobimy sobie pokaz dowolny. I pytanie do Katy, ile taki pokaz trwa?
Zazwyczaj trzy pięćdziesiąt plus minus dwadzieścia sekund, więc ja mam cztery dziesięć.
Okej, a dasz radę, jak ci rzucę takie wyzwanie, że robimy to w minutę?
Tak, pewnie, że tak. Nie będę.
Masz tylko minutę na najlepsze triki, okej?
Dobra.
Znowu Katia nie zaczynała, przez minutę robi wszystko najlepiej co potrafi, a potem ja zrobię swój pokaz łyżwiarstwa figurowego.
I tak jest.
I kto jest sędzią?
Mm, dobra, tak, chyba tak.
Kamerzysta jest sędzią? <laughs> Tutaj nasz kamerzysta będzie punktował, to zobaczymy, kto ile punktów zdobędzie. Trzy, dwa, jeden i ruszamy!
Ile trwa już?
trzydzieści pięć sekund za tobą, połowa czasu. Jeszcze dwadzieścia sekund. piętnaście, dziesięć, trzy, dwa, jeden.
Mamy to! Brawo dla Kati!
<laughs>
Niesamowite. Wszystko ci się udało, bo dla nasze oko to wyglądało perfekcyjnie, ale wszystko ci wyszło, tak?
Okej. No.
Bo ty pewnie umiesz ukryć jakieś swoje triki, które nawet ci nie wyjdą, pewnie tak potrafisz tak zagrać, żeby byśmy tego nie wiedzieli.
Tak. Tak jest.
Więc się przyznaj, dobrze było czy niedobrze?
Było spoko, ale nie skacz teraz naj, najtrudniejszych skoków, nie?
Okej. Kolej na mnie, oddaję Kati telefon i teraz ja mam minutę.
Ja trzymam. I zaczynamy. Taki freestyle.
To było specjalnie. Ile czasu jeszcze?
Jeszcze dwadzieścia pięć sekund.
Już chcę to skończyć, ale jeszcze dwadzieścia sekund.
dwadzieścia pięć sekund. Opa, opa. O wow. Piruecik, piruecik. O, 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 o. Trzy sekundy. Dwie, jedna, stop. Kurde, to był dobry pomysł, z którego nie skorzystałam. Trzeba było to robić, nie?
Jaka punktacja?
No, <laughs> niestety, niestety Katia wygrywa w tej konkurencji.
Co? Jak to?
<laughs>
Dlaczego? A to staje na rękach?
Ja szczerze swój punkt oddam, nie? Naprawdę to było bardzo kreatywnie. <laughs>
A, posłuchajcie. Z nami była nasza najlepsza łyżwiarka figurowa, Katia Kurakowa. Bardzo dziękuję za możliwość pojeżdżenia sobie na łyżwach.
Dziękuję, super było.
Jesteś mocna, bo w ogóle bez rękawiczek jeździsz dalej, bez czapki. To jest szok. Jest minus sześć stopni. Brawo dla Kati, od wszystkich widzów. Tylko zwycięstwo.